Jeśli chodzi o osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, to mam wrażenie, że są trzy rzeczy, które naprawdę mnie niepokoją jako efekty tego. Dlatego, że polski rozwój wciąż i sukces gospodarczy, ogromny sukces gospodarczy ostatnich trzydziestu lat opierał się w gruncie rzeczy na trzech filarach. Pierwszym było, była taka stopniowa budowa coraz sprawniejszych instytucji. Przez instytucje ekonomiści rozumieją instytucje zarządzania gospodarką państwową i działanie firm na przykład. I to się udawało robić. Drugą, drugim filarem było przywiązanie do idei e, równowagi gospodarczej, wspierania inwestycji, a nie przejadania wszystkiego jak najszybszego, walki o mocny pieniądz, o, o niskie zadłużenie. Trzecim filarem była, było członkostwo w Unii Europejskiej. Trzeba powiedzieć, że we wszystkich tych trzech dziedzinach nastąpił większy bądź mniejszy regres. To znaczy zacznę od trzeciego, członkostwa w Unii Europejskiej. Moim zdaniem nam zaczynał się już proces polexitu, który być może nie dałoby się go powstrzymać. No, szczęśliwie zmiana spowodowała, że to ryzyko chyba zniknęło, chociaż trzeba będzie odbudowywać znowuż nasze, naszą pozycję w Unii Europejskiej. Natomiast najcięższe straty są w pierwszym obszarze, czyli budowy instytucji, sprawnych instytucji. Tu mamy oczywiście z jednej strony na przykład no, drastyczne pogorszenie jakości na przykład aparatu urzędniczego. Proszę sobie przypomnieć, że kiedy wprowadzano Polski Ład dwa lata temu, to okazał główny program rządowy, to okazało się, że urzędnicy Ministerstwa Finansów nie wpadli na pomysł, że część ludzi dostaje wynagrodzenia z góry, a część z dołu. No więc to pokazuje skalę pogorszenia jakości tak zwanego kapitału ludzkiego w administracji. Z drugiej strony mamy zarządzanie firmami państwowymi. No, w tej chwili mamy show w postaci pytania, gdzie Orlen zdołał zgubić półtora miliarda złotych, także nawet nie zauważył, że, że, że je gubi. I plus jeszcze oczywiście wiele, wiele innych rzeczy wychodzących, które pokazuje, że w wielu dziedzinach właśnie instytucji, które niestety buduje się latami, nastąpił bardzo, bardzo silny regres i teraz trzeba będzie to odbudowywać. No a jeśli chodzi o, nie, o przywiązanie do równowagi gospodarczej, to, to tutaj nie ma tragedii, natomiast ewidentnie jednak w ciągu ostatnich, w ciągu zarządów PiSu dług publiczny, no on się nam podwoił. To, że on w relacji do P K B się nie zwiększył, to tylko dzięki temu, że jednocześnie się osłabił złoty i dzięki podatkowi inflacyjnemu udało się przerzucić koszty tego na, na, na obywateli, zwłaszcza na posiadaczy oszczędności. Ale generalnie rzecz biorąc, no, troszkę usłyszeliśmy, że to są bzdury, że trzeba oszczędzać, inwestować, że wystarczy konsumować, a nawet pewna była pani premier powiedziała, że gospodarka może się rozwijać w ten sposób, że im więcej rząd transferów społecznych wyda, tym, tym, tym większy będzie wzrost gospodarczy. Ktoś z nas dwojga nie ma pojęcia o ekonomii, jeśli uważa, że rozwój gospodarczy odbywa się dzięki temu, że się przekłada z jednej pieniędzy, z jednej kieszeni pieniądze do drugiej.